Siemanko, siemanko, z tej strony wasza ulubiona ekipa PasstheBlunt T V. Dzisiaj, w dzisiejszym odcinku przedstawimy wam susz konopny C B D BUBBLEGUM. Susz C B D BUBBLEGUM. Kupiliśmy go w Łomży, a że kupiliśmy go w Łomży, czyli w Polsce. Jak możecie zauważyć, cena za dziesięć gram sto złotych. Kupiliśmy to w sklepie Jamajka, tak się nazywał ten sklep w centrum Łomży. Trochę go upaliliśmy, bo nie mieliśmy normalnych liści. Także chciałbym wam powiedzieć coś na ten temat. Susz C B D. Jak możecie zauważyć na odwrotnej stronie jest to susz C B D wykonany yy, w kontrowers... <laughs> Jak możecie zauważyć, na odwrotnej stronie jest tutaj wszystko wam opisane, czyli tak, cannabis sativa, susz C B D wyhodowany w kontrolowanych warunkach. Jest to tak samo produkt i dystrybucja. Yy, a tutaj jest, e, aha, dy, yy, producent i dystrybutor nie ponoszą odpowiedzialności za zawartość opakowania po naruszeniu, po naruszeniu plomby. <laughs> Dawaj kurwa to. sto procent naturalny jest. Ma w sobie T H C aż zero przecinek dwa procent, jak możecie to zobaczyć. Produkt jest przeznaczony tylko dla osób pełnoletnich. I to jest tak, dokładnie się nazywa Jamajka Shop. Ogólnie przeczytałem tutaj, że ten produkt to jest tak jakby kolekcjonerski ogólnie. Czyli można go kupić, ale nie można go spożywać. No ale oczywiście myśmy go spożyli, no bo jak kupiliśmy, no to trzeba go spożyć, no nie? Ja wam teraz pokażę, jak on w środku wygląda. Tak jak wcześniej wspominałem, było go tutaj dziesięć gram, ale no ze względu na to, że nie mieliśmy co jarać, bo byliśmy na obcej ziemi, to po prostu musieliśmy sobie radzić tym oto sprzętem. Daj tutaj kamerzysta zoom. Ładne topy to są, a że ładne. Powiem wam, że zapach jest zacny, a że zapach jest zacny, dobra, nikt nie idzie kręcić. <laughs> Zapach jest zacny. Zostały nam dwa takie topy. Było tych topów, no srogo, a że srogo. Co wam mogę powiedzieć o tym suszu? No wiadomo, że nas nie kopał, no nie? Ale z braku laku musieliśmy coś kupić. No i kupiliśmy ten oto bubblegum z najlepszej, najwyższej półki. Idzie jakaś ekipa, ale miesza z tym. A my tutaj się bawimy, a że się bawimy. Bęk.
Co chciałem wam powiedzieć, że tak, no kręciliśmy z tego lolki, jaraliśmy z tego normalnie. Wiadomo, że nie dodawaliśmy żadnego tytoniu, no bo to nie ma sensu. Delikatnie kopał, a że delikatnie kopał. No była taka faza zmieszana, a jeszcze jak trochę dodaliśmy wcześniej alkoholu, no to wiadomo, że odnowiło nam się po prostu T H C z holenderskiej konopi. Także ja mogę wam powiedzieć tylko tyle, że no dziesięć gram, sto złotych, no to nie jest dużo, nie jest mało. Może ktoś lubi, może ktoś nie lubi T H C, tylko lubi C B D. Także jest całkiem inaczej. Ale no, ja tego nie polecam, a że tego nie polecam, no nie? Wiadomo, że wszystkie narkotyki są złe. I C B D, i T H C. Ale wow, ale wow, wow, wow. Także no taki odcinek dzisiaj luźny. Miałem go zrobić trochę wcześniej, ale się nie udało. Aha, i co jeszcze jest najlepsze, że w Polsce można kupić C B D w maszynach, jak i w renomowanych po prostu sklepach z marihuaną. No nie tak jak tutaj jest napisane Jamajka Shop, także możecie tam kupić. Oto ten temat. Nie zapomnijcie subskrybować kanału PasstheBlunt T V. Następne odcinki będą już niebawem.